Grzebiąc w internecie, natrafił mi się Mr. Gold. Trzeba to sprawdzić. Tylko tutaj Knaczi, a dzisiaj prezentuję Wam dowody na to, że ten Mr. Gold za 15 tysięcy złotych jest podróbką. Na wstępie zacznijmy od tego, że minifigurki kolekcjonerskie od LEGO już działają od lat. W tym roku wychodzi 28 seria, a kiedy wyszła 10 złota, LEGO wypuściło specjalną minifigurkę Mr. Golda. Była to taka figurka, która była tylko w 5000 sztuk na całym świecie. W Polsce, co ciekawe, nie wiadomo, czy to jest prawda, bo nie da się stosunkowo zweryfikować tych informacji, występuje od 17 do 19 sztuk. LEGO już nigdy więcej do tej pory nie powtórzyło tej akcji. Prawdopodobnie dlatego, że przestali oni produkować te minifigurki w tym kolorze. Wracając do Mr. Golda, jak możemy odróżnić podróbkę? Mianowicie Mr. Gold występuje w dwóch kolorach, czyli Silver Gold, gdzie ma on nogi, ręce, głowę i kapelusz, a także część laski, oraz Pearl Gold, czyli jest to taki matowy złoty. Możecie go zauważyć po łączeniach minifigurki, po bolcu, gdzie się wpina główkę, a także po końcówce laski, gdzie się wpina element od miecza świetlnego, a także biały diament. I niech Was nie zmyli logo LEGO na każdym elemencie. Nie świadczy to niestety o oryginalne. Są to po prostu malowane elementy LEGO, tak żeby po prostu Was wprowadzić w błąd, żebyście myśleli, że kupujecie oryginalną figurkę, a tak naprawdę jest to bezwartościowe, zwykłe malowanie, nawet nie utrzymujące się na dłuższy czas. 11 lat temu już Morze Studów pokazywało, jak taka figurka wygląda. Ciekawostką jest to, że nie znalazłem w polskim internecie ani jednego filmu poświęconemu Mr. Goldowi, że go ktoś posiada, że go ktoś otwiera. W amerykańskim YouTube znalazłem co najmniej trzech, którzy posiadali taką minifigurkę, albo przynajmniej pokazali, jak to się otwiera. I najłatwiej poznać podróbkę po tym, że nie ma certyfikatu, nie ma podstawki, a także, że nie ma jej w foliowym woreczku, który był specjalnie w saszetce jeszcze kolejnej, czyli macie tak Mr. Golda, macie go w przezroczystym woreczku i jeszcze jest on zapakowany w saszetkę od minifigurek z 10. serii. Najbardziej mnie smuci po prostu to, że ci wszyscy sprzedawcy w nieautoryzowanych sklepach nie mają w ogóle skrupułów i po prostu wciskają ludziom kit, że to jest oryginalna figurka, gdzie widać po prostu po samych łączeniach tego, że podróbki mają najczęściej całą nadrukowaną figurkę.
A tak naprawdę można ją kupić na AliExpress za nawet 2 złote, co jest w ogóle dla mnie szczytem bezczelności. Oczywiście do każdego Mr. Golda dołączony był specjalny certyfikat z kodem, gdzie mogliście po wpisaniu kodu umieścić swój kraj na tej mapie, a także dostać specjalny dyplom, który mogliście sobie wydrukować. Co ciekawe, tylko 2100 sztuk z 5000 zostało zarejestrowane na tej stronie. Że ludzie po prostu nie rozpakowują jej ze względu na jej wartość, a kosztuje ona od 15 do 25 tysięcy złotych, co jest naprawdę bardzo grubą liczbą. Jeśli się zastanawiacie, czy są jeszcze droższe minifigurki, oczywiście, że są. Są głównie z Lego Star Wars, tylko że tam historia jest trochę naciągana, bo są one z złota i srebra, co samo w sobie daje jakąś wartość. Ale takie minifigurki stricte tylko i wyłącznie z plastiku występują do tej pory na San Diego Comic Con. Są one losowane wśród uczestników i osiągają naprawdę czasami horrendalne kwoty. I to by było na tyle, drogi widzu, także jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, możesz zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję na dole, żeby nie ominął Cię żaden materiał kolejny i dziękuję Ci serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam.